Ty, czy są dowcipy o milicjantach?
Nie ma, bo to wszystko prawda. Milicjant chce zjeść na śniadanie konserwę rybną. Nie ma klucza do konserwy. Wyjmuje pałę i wali w nią w puszkę i krzyczy.
Otwierać! Milicja, jesteście otoczeni!
Dwaj milicjanci stoją przy rozlewisku, jedzie chłop konnym wozem.
Panowie, głęboka ta woda?
Skądże? Ledwo koła zamoczycie.
Chłop wjechał do wody i zaczął tonąć wraz z koniem i wozem. Po chwili na powierzchni unosił się już tylko kapelusz chłopa.
Popatrz, Józek. Jak 10 minut temu szły kaczki, to im tylko nogi zakryło.
Milicjant wchodzi do księgarni.
Chciałbym kupić jakąś książkę.
Pan zapewne chciałby coś z literatury lżejszej.
Wszystko mi jedno, jestem radiowozem. Franek, zobacz, czy w naszym radiowozie działa lewy kierunkowskaz.
Działa, nie działa, działa.
Józek, czy wziąłeś prysznic?
No tak, jak coś w tym domu zginie, to zawsze ja.
Po powrocie z komendy milicjant wyjmuje pałkę i zaczyna okładać żonę.
Józek, na miłość boską nie przynoś nigdy roboty do domu.